Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pewnie wielu z Was czekało na zbrojownię Ironmana. Oto i ona. czterysta trzydzieści złotych katalogowo za tylko czterysta dziewięćdziesiąt sześć klocków. Tutaj cena w ogóle weszła na poziom, do którego chyba w tym momencie nie dochodziły nawet zestawy na licencji LEGO Star Wars. Cena jest naprawdę horrendalna. Polecam Wam poczekać, kupić ten zestaw w dużo, dużo lepszej cenie, bo cena katalogowa jest naprawdę z kosmosu, ale mamy tutaj naturalnie kolejne zbroje Ironmana. No i jeśli uwielbiacie tę postać, jeśli jesteście fanami Tony'ego Starka, to pewnie tak jak ja nie będziecie czekać i będziecie chcieli te kolejne zbroje do kolekcji dołączyć. No bo sama konstrukcja nie jest jakaś mega powalająca, umówmy się. Zresztą te dwie poprzednie części zbrojowni też nie powalały wyglądem, ale zbroje robiły robotę i tutaj jest tak samo. Otwieramy pudło i sprawdzamy budowlę. Ja naprawdę ekscytuję się tym zestawem, zobaczcie, jak to wygląda. Tony Stark, Pepper Potts, Nick Fury, War Machine, trzy zbroje Ironmana, no i Whiplash. Myślę, że w ogóle Mickey Rourke, który tutaj się pojawia, robi robotę. Co do samych fragmentów zestawu, są momenty, natomiast jakby sam zestaw raczej nie będzie robił wielkiego efektu wow, ale myślę, że te zbroje robią i to jest naprawdę świetne. A co w środku? Aha, jeszcze tutaj jest samochód, aczkolwiek już wiele osób narzekało, że ten <laughs> samochód po prostu jest bardzo mocno średni. Podtrzymuję to zdanie, patrząc na niego, on wygląda jak bardzo nieudolny projekt ze Speed Champions. No dobra, ale zajrzyjmy do pudła. Wyciągnijmy sobie to, co się w nim znalazło. Najpierw naklejki, a te wyglądają naprawdę bardzo ładnie, tylko pamiętajcie, uważajcie na te transparentne nalepki, żeby gdzieś tam nie podłożyć palca, żeby też nie wpadły jakieś pyłki i żeby to po prostu dobrze później wyglądało. A jeśli chodzi o worki z klockami, te są cztery. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze instrukcję. Z tym białym tłem po prostu te nowe instrukcje mnie nie przekonują. To jest jakby takie ujednolicenie wszystkich instrukcji bez tego pazura dla każdej serii. Dobra, idę składać i zaraz będziemy sprawdzać, jak to wszystko ze sobą pasuje. Zestaw niby całkiem nieduży, niby niepozorny, ale stwierdzam po złożeniu, że on może dawać naprawdę całą masę frajdy z zabawy. Zobaczcie, ile mamy tutaj elementów wyposażenia, jakiejś aparatury, sprzętów do przygotowania kolejnej zbroi Ironmana. No dobra, zerknijmy może na początek na samochód, następnie zobaczymy, jak wyglądają te wszystkie elementy i jeszcze na końcu zobaczymy tą wielką szafę ze zbrojami. No to może jeszcze z samochodem zobaczymy sobie ten element do ekspozycji, w tym wypadku War Machine'a.
A skoro już jesteśmy w tej części, to też zobaczcie, jak wyglądają nowe hełmy. Mamy tutaj schowanego Rhodey'ego w środku. Jest kompletnie inaczej zrobiony odlew i hełmu, i maski. Mam wrażenie, że jest to wszystko jakieś takie bardziej staranne, lepiej się dociska. Co prawda trzeba użyć nieco więcej siły, żeby domknąć hełm, ale wygląda naprawdę spoko. I przy okazji, jeśli już tu jesteśmy, zobaczcie, jak wygląda War Machine. Naturalnie, jeśli chodzi o nadruki, jest świetnie. Maska wygląda naprawdę bardzo dobrze. No i tutaj jeszcze mamy działko, które wystaje gdzieś tam z tyłu i jest on ustawiony na właśnie takiej podstawce ekspozycyjnej, która szczerze mówiąc, mimo tego, że jest całkiem prosto zbudowana, to wygląda ładnie i mnie osobiście się podoba. A co do samochodu, no to mam taki zgrzyt, no bo niby sam pojazd nie jest jakiś ultra fantastyczny, ale nie ma prześwitów, to oczywiście żart, ale okej, no nie zrobiono go na licencji, ale mamy tutaj taki podwójny wydech, mamy rejestrację z napisem Stark jedenaście, jest spoiler i ogólnie rzecz biorąc nie jest kurczę jakiś tragiczny. Szczerze mówiąc, nawet po złożeniu stwierdzam, że wygląda nieco lepiej niż niektóre samochody z Lego City, ale zobaczcie, co tutaj mamy. Na tych trzech tajlach mamy naklejki, które oczywiście nawiązują do tej makiety Stark Expo, którą Tony ze sobą przewoził. Brakuje mi jeszcze tylko, żeby tutaj gdzieś były schowane truskawki i żeby też to nawiązanie do filmu było jeszcze bardziej realistyczne. A gdyby ktoś spytał mnie, co tutaj się dzieje, to powiedziałbym, że absolutnie wszystko. Kilka niewielkich konstrukcji, które naprawdę dają dużo frajdy z zabawy. No bo zobaczcie, tutaj mamy stół, na którym jest jakaś aparatura, no i jest też kolejny hełm, który oczywiście pozwoli nam złożyć kolejną zbroję, bo tutaj mamy jeszcze torsik, a na tym całym głównym elemencie ze zbrojami mamy nóżki do tej zbroi, więc ja odkładam hełm tutaj. No i zerknijmy sobie od razu w to miejsce. Mamy znowu jakieś luźne tile z naklejkami, które są położone na blacie, na których pojawiają się jakieś schematy. Tutaj na ekranach również schematy się wyświetlają. No i mamy tutaj właśnie ten torsik, o którym Wam mówiłem. To akurat wygląda jak ta zbroja właśnie, która najczęściej w drugiej części się pojawiała. A jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, no to tak, mamy tutaj znowu e, przygotowaną rekonstrukcję zbroi Mark jeden, e, tej, którą Tony Stark oczywiście skonstruował na samym początku. Tutaj jest jeszcze trochę sprzętów i taka fajna półka, czy właściwie taki wózek narzędziowy. Co prawda tutaj narzędzi nie ma pochowanych, ale jest ich tutaj całkiem sporo. Mamy tutaj też reaktor łukowy, mamy też taką miniaturową figurkę Ironmana, no i tutaj jeszcze mamy troszeczkę właśnie takich asystentów do pomocy przy pracy. No i jeszcze na samym końcu najprostsze krzesło. I na koniec zbrojownia. Szczerze, mm, taka raczej średnia, nawiązująca oczywiście do wyglądu tych poprzednich, ale mamy tutaj choćby taki element, który możemy sobie zamontować i on daje taki dodatkowy odrzut na plecy. Tutaj jeszcze znalazł się miotacz groszków, jest gaśnica, tutaj znajdziemy właśnie nóżki do tego torsiku, o którym Wam mówiłem wcześniej. W tym miejscu kolejny schemat, tym razem zbroi w tej nanotechnologii.
Tutaj mamy jeszcze schemat do Silver Centuriona, czyli zbroi trzydzieści trzy. No a jeśli chodzi o dwie pozostałe zbroje, to wyglądają naprawdę fajnie. Naturalnie tutaj nie znajdziemy główki Tony'ego Starka, tylko te puste głowy, ale wyglądają naprawdę dobrze. Zobaczcie, jak te nadruki są fajnie spasowane. Kurczę, no naprawdę dla mnie minifigurki Ironmana to jest taki fenomen w LEGO, bo niby to jest bardzo podobne, ale są kompletnie inne i ja dlatego chcę zebrać ich jak najwięcej. Wszystkich pewnie mi się nie uda, ale mam ich na pewno kilkadziesiąt i ta zbroja też bardzo ładnie wygląda, mieni się tak na srebrno, trochę na złoto i bardzo ładnie wygląda ten taki matowy, ale mimo wszystko lekko chromowany złoty na masce. No, to myślę, że możemy przejść do reszty minifigurek. W sumie minifigurek w tym zestawie jest osiem, cztery już widzieliście wcześniej, w tym jedną trochę w częściach, ale jest postać, której mi brakuje. Skoro robimy nawiązanie do Iron Mana dwa, przydałaby się Natasha Romanoff. Niestety jej nie ma, ale mamy Pepper Potts. Zobaczcie też, jak wygląda buźka z drugiej strony. Jeśli chodzi o Nicka Fury'ego, no to wiadomo, on drugiego wyrazu twarzy nie ma, bo jest łysy, ale mamy tutaj z drugiej strony nadruk sznurka, który trzyma opaskę na jego oku. Mam pewien problem z Tonym, bo można by do takich jego cywilnych figurek po prostu przygotować dwa wyrazy twarzy, a nie <laughs> robić coś w ten sposób. No zobaczcie, po prostu włosy tego nie zasłaniają. To wystaje, kiedy on ma wrzucone te wszystkie elementy lotu na twarzy. Mm, nie przekonuje mnie, ale znowu ten nadruk nawiązujący do okładki płyty Black Sabbath jak najbardziej spoko. I na końcu mamy jeszcze Whiplasha. Możemy też oczywiście zdjąć fryzurkę, ale najpierw buźka z drugiej strony. Całkiem sporo detali, ładnie to wygląda. Maska nieotwierana, ale szczerze mówiąc wygląda naprawdę bardzo fajnie. To znaczy w filmie ona też nie była otwierana, jak dobrze pamiętam, tylko taka nasadzana, więc to się zgadza. Ale jeśli chodzi o detale, naprawdę fajnie to wygląda i dwa takie transparentne niebieskie łańcuchy, żeby oczywiście mógł nimi miotać jak tymi wiązkami energii w filmie. Kurczę, do zabawy zestaw jest naprawdę przedni, dlatego mam dylemat, czy mogę go tak z czystym sumieniem polecać, bo cena jest naprawdę zaporowa. Ja rozumiem, że dostajemy tutaj kolejne zbroje Ironmana, no bo dostajemy trzy zbroje Ironmana, dostajemy War Machine'a, dostajemy Whiplasha, super. No ale ta cena za tę ilość klocków to mi się kompletnie nie zgadza i mam wrażenie, że coraz częściej będziemy mieli właśnie taki problem, że zestaw, który zawiera całkiem niedużo klocków, będzie dość drogi. Ale jeśli jesteście fanami Ironmana, jeśli zbieracie zbroje i chcecie też przede wszystkim dostać te nowe hełmy, no to nie pozostawiacie sami sobie wyboru. Ten zestaw wtedy koniecznie musi trafić w wasze ręce, ale naprawdę jest warty uwagi, tak szczególnie pod kątem zabawy dla młodszych. Jeśli chcecie mieć dużo akcesoriów, jeśli chcecie poodgrywać sobie scenki, on na pewno wam się spodoba. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!